no witajcie, szczęśliwi posiadacze instalacji gazowej dzisiaj chcę wam taki fajny myk pokazać eee, aczkolwiek czasami na instalacji gazowej potrafi się zapalić Wam czek i błąd wyskakuje słaba mieszanka paliwowo-powietrzna czy słaba mieszanka u mnie tak było, zapalił się czek pokażę Wam co było przyczyną eee, filtrek gazu Wymieniony był 5000 km, czyli przejechał 5000 km. Będę teraz przy Was razem roztwierał więc mam nadzieję, że to jest przyczyną to, co było ostatnio przed wymianą. A, i druga sprawa: mam pełen zbiornik gazu. Oczywiście nie zakręcam, tak jak wszyscy mówią, że zakręcają na butli. Po co? Tu jest elektromagnes. Wiadomo, zawsze coś poleci. Zobaczcie, ale cały zbiornik Wam na pewno nie poleci. Nic nie zakręcałem. zobaczymy co to tam będzie. O, już troszkę syczy. I nie ma gazu. Tyle gazu poleciało. Mam nadzieję, że mnie rozerwało uszczelki Uwaga. Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo jest mega słońce dzisiaj. Nie ma tragedii, ale opiłki, patrzcie. 5000 tylko przejechany filterek. Ale nieźle. Jak go wyjąłem wtedy, jak mi się czek zapalił, to tu wszystko było zabite opiłkami gummi, trochę większymi niż teraz, widzicie? więc warto wymieniać filterki. Ten ma tylko 5000 przejechane. I już jest troszeczkę brudno. A, dobra, będę go czyścił. I skręcanie tak samo. Trzymajcie się.